Cześć, witajcie na kanale Agnieszka MP Vlog. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak wyglądał mój egzamin na prawo jazdy, który robiłam w Szwajcarii. Zapraszam na film. Prawo jazdy zdałam już jakieś półtora roku temu, ale dopiero teraz zabieram się na film, bo nie byłam przekonana, czy ten temat będzie Was interesował, ale wykazaliście zainteresowanie, więc siedzę, oto jestem i nagrywam dla Was właśnie takie informacje. Film na temat tego, jak się robi prawo jazdy w Szwajcarii, jest już na moim kanale, powstał co prawda kilka lat temu, ale tak naprawdę do dzisiaj jest aktualny. Jedynie jakieś małe rzeczy mogły się zmienić, ale dlatego też zachęcam Was do zajrzenia w linki pod tamtym filmem, ponieważ tam będziecie mieli najbardziej aktualne informacje. Ja tam Wam dużo linków zostawiłam, a link do tego filmu oczywiście jest pod tym filmem oraz teraz będzie tutaj w karcie się wyświetlał, więc możecie sobie go dodać do obejrzenia. Robię tak dlatego, że nie widzę sensu, żeby się powtarzać, tym bardziej, że temat jest bardzo obszerny i no, tam zawarłam wszystkie najważniejsze informacje. A o jednej takiej malutkiej tak naprawdę zmianie, bo te zmiany nie były praktycznie żadne <laughs> od tamtego czasu, powiem Wam dzisiaj właśnie w ramach tego mojego egzaminu na prawo jazdy. Zanim jednak przejdę konkretnie do samego egzaminu, to myślę, że powinnam powiedzieć Wam o tym, jak się do tego egzaminu przygotowywałam. No bo jeżeli oglądaliście poprzedni film, to wiecie, a jeżeli nie, no to dowiecie się teraz. W Szwajcarii nie trzeba wykupować godzin z instruktorem, żeby uczyć się jeździć. Można jeździć z osobą, która już prawo jazdy od jakiegoś czasu ma i z przyklejoną elką na samochodzie i w ten sposób można się uczyć. I ja oczywiście też tak się uczyłam, uczył mnie Paweł, który miał zaskakująco dużo cierpliwości do mojej <laughs> nauki, także tutaj bardzo mu za to dziękuję. Natomiast doszłam do wniosku, że lepiej się przygotuję do egzaminu, jeżeli wybiorę się na lekcję z instruktorem tutaj w Szwajcarii. No i przede wszystkim taki instruktor też powie mi, co jest na takim egzaminie wymagane, czy są jakieś konkretne rzeczy i w ogóle jak taki egzamin dokładnie wygląda. Dlatego najpierw wykupiłam sobie kilkanaście godzin w Zurychu i moją instruktorką była Manuela, to jest akurat najmniej istotne, ale trochę o niej sobie teraz pogadam, <laughs> więc żebyście wiedzieli, jak ma na imię. Z Manuelą jeździło mi się, no co tu dużo mówić, źle. Nie do końca byłyśmy w stanie się dogadać, ona była taką osobą bardzo energiczną, bardzo taką, bardzo reagowała tak mocno na wszystko i po prostu tym mnie strasznie stresowała podczas tego kursu. Dlatego też tak naprawdę po jakimś czasie zdecydowałam się zmienić Manuelę na kogoś innego, ale o tym za chwilę. W każdym razie jeździłam po tym Zurychu, uczyłam się, bardzo się stresowałam. Ona potrafiła mi, słuchajcie, zrobić takie akcje jak na przykład stojąc na światłach na dużym skrzyżowaniu, powiedziała mi, zdejmij nogi z pedałów, bo wiem, że teraz muszę konkretnie ruszyć, a no ty czasami ruszasz troszeczkę za wolno.
Więc jak wiecie, miałam tylko kontrolę nad kierownicą, ale kompletnie nie miałam kontroli nad tym, jak szybko jadę, co było mega stresujące. I takich sytuacji było kilka. Generalnie jej sposób uczenia totalnie do mnie nie przemawiał, po prostu mnie to no bardzo, bardzo stresowało i doszłam do wniosku, że nie dam rady po prostu z nią dłużej jeździć. Tym bardziej, że ja ciągle jej pytałam, ile godzin będę potrzebowała, jak ona uważa i tak dalej. A ona cały czas mówiła, że jak przyjdzie czas na egzamin, to ona mi powie, że jestem gotowa. I wiecie, no kilkanaście godzin wyjeżdża, na każda godzina prawie stówka kosztuje, 100 franków dodam. Więc no nie byłam do końca zadowolona. Jako że już po zrobieniu tego poprzedniego filmu, dlatego tutaj mówię teraz, że będzie wspominka o jakiejś zmianie, zmieniły się przepisy i można było zdawać prawo jazdy na skrzyni automatycznej, ze skrzynią automatyczną. Natomiast otrzymuje się prawo jazdy na wszystko, czyli na manual i na automat. Ja zdecydowałam się zdawać na automacie. Uznałam, że będzie mi łatwiej, że nie chce mi się na manualu stresować jeszcze dodatkowo, że coś, wiecie, nie ruszę pod górę czy cokolwiek. Więc pomimo tego, że umiem jeździć i na manualu, i na automacie, doszłam do wniosku, że po prostu będę zdawała na tym automacie, bo będzie mi lżej. Tak jak wspomniałam przed chwilą, zdecydowałam się zamienić manuela na kogoś innego. No i za namową kolegi i koleżanki, którzy już u tego pana się uczyli, zdecydowałam się zmienić szkołę na Regensdorf. Także nie uczyłam się już jeździć w Zurychu, a w Regensdorfie, który jest w zasadzie przyklejony do Zurychu, więc do Zurychu jeździliśmy na lekcje również. No i tam uczył mnie Karl. Zanim zdecydowałam się zadzwonić do Karla, no to weszłam na jego stronę, żeby poczytać trochę informacji na jego temat i przyznam Wam szczerze, że totalnie przekonało mnie do niego jedno zdanie, a ja zaraz Wam je przeczytam, bo ja teraz specjalnie też <laughs> weszłam na jego stronę. Warum bin ich Fahrlehrer geworden? Bin sehr geduldig. Ich werde niemals böse. Więc jeżeli ktoś mi pisze, że jest bardzo cierpliwy i nigdy nie robi się zły, nigdy się nie złości, to pomyślałam sobie, że jest to idealna osoba dla mnie, idealna osoba, która nauczy mnie jeździć samochodem i <laughs> będzie miała do mnie cierpliwość. No i zadzwoniłam. Zadzwoniłam do niego, pojechałam na pierwszą jazdę. Oczywiście nie wiedziałam, ile wykupić godzin i tak dalej, więc pojechałam po prostu na pierwszą... Oj, telefon mi prawie spadł. Więc pojechałam po prostu na pierwszą jazdę i stwierdziłam, że dobra, zobaczymy, co będzie. Po pierwszej godzinie Karl powiedział, że nie jest tak źle, jak mówię, jeżdżę całkiem okej. No ale wiadomo, że kilka tych godzin trzeba zrobić, dlatego on proponuje mi 10 godzin, a później po prostu podchodzimy do egzaminu. Byłam dość mocno zaskoczona, no bo już tego samego dnia postanowił mnie na ten egzamin zapisać. No i w sumie wyszło tak, że ja wtedy wyjeżdżałam na prawie miesiąc, więc umówiliśmy się tak, że jak wrócę, to będziemy mieli przez 3 tygodnie lekcje, a po 3 tygodniach po prostu podjadę do egzaminu i zobaczymy, co z tego będzie. Jeździło mi się z nim bardzo dobrze i faktycznie była to osoba, która totalnie nigdy nie była zła. Nawet jeżeli robiłam coś źle, nawet jeżeli robiłam coś Powtarzałam jakiś błąd, wiecie, wiele razy, no to on raczej się śmiał z tego, żartował. Generalnie mieliśmy naprawdę dużo tematów do rozmowy, było bardzo, bardzo spoko, super nam się rozmawiało i w ogóle wprowadzał taką luźną, fajną atmosferę, co wtedy mi bardzo pomagało, bo ja się <laughs> bardzo stresowałam jeździć. Nie wiem, czy to jest istotne, ale może dodam jeszcze, że jeździłam na Seacie Ateca. No i nadszedł dzień egzaminu. Także przechodzimy do tematu tego filmu. Opowiem Wam, jak taki egzamin wyglądał i co się na nim działo. Ja się umówiłam z Karlem tak, że ponieważ miałam egzamin o 8 rano w poniedziałek, że przyjadę do Regensdorfu o 7 rano i po prostu zrobimy sobie jeszcze jedną godzinę, żebym mogła się do tego przygotować, żeby, wiecie, jeździło mi się na luzie i dobrze. Do egzaminu podchodziłam na jego samochodzie, ponieważ w Szwajcarii można nawet swoim samochodem zdawać, ale doszłam do wniosku, że jeżeli się w tym samochodzie uczę, no to właśnie też w tym chciałabym podejść do tego egzaminu i że tak po prostu będzie mi, wiecie, łatwiej. Dlatego też właśnie przyjechałam na 7, zrobiliśmy tą godzinkę, nie zrobiłam żadnych błędów, no przy parkowaniu trochę o krawężnik zahaczyłam, ale on powiedział, że oby tak nie było na egzaminie, to będzie okej. No i przed 8 podjechaliśmy pod miejsce, gdzie zdaje się egzaminy, tam pod urząd. I słuchajcie, sytuacja była taka, że to był dzień, kiedy w ogóle w Zurychu było Knabenschiessen. To jest takie święto, kiedy no, jest wolne i generalnie jest takie miejsce w Zurychu, gdzie odbywa się bardzo, bardzo, bardzo duży festyn. Kiedyś być może się tam wybiorę, no i Wam to nagram, to będziecie mogli to zobaczyć. W każdym razie ten festyn odbywa się bardzo blisko tego głównego urzędu, gdzie odbywają się egzaminy na prawo jazdy. I w związku z tym, że tam było bardzo dużo ludzi, wiecie, dużo ludzi się przewijało, dużo samochodów i wszystko, no to egzaminy w tamtym ośrodku były tego dnia po prostu odwołane. Mi oczywiście Karol pokazywał przez poprzednie godziny, gdzie mniej więcej mogę zdawać to prawko, w sensie gdzie mniej więcej ci egzaminatorzy jeżdżą. Trochę jeździli po Regensdorfie, był wjazd do Zurychu, czasami zabieranie na autostradę, no zależy akurat jaką tam trasą pojedziemy, no ale generalnie miałam mniej więcej obcykane, gdzie mogę ten egzamin mieć. No i przyjeżdżamy pod ten ośrodek, wychodzi egzaminator, wita się, wziął moje dokumenty, powiedział, że zaraz wróci, tylko coś tam podbije. Zniknął w budynku, a Karl spojrzał na mnie wielkimi oczami i powiedział: ja go nie znam. On nie jest stąd, on jest z Zurychu. Ale nie stresuj się, dasz radę, dobrze jeździsz, będzie okej. Dał mi kluczyki, poszedł za tamtym egzaminatorem. Po chwili egzaminator wrócił. Wsiedliśmy do samochodu, no i egzamin się zaczął. A musicie wiedzieć jeszcze taką ważną rzecz, że w Szwajcarii jest tak, że jeździ się 45-50 minut. No ja jeździłam akurat 50 minut, no ale mniej więcej taki czas. I nawet jeżeli zrobicie błędy po drodze, no jeżeli nie będą jakieś takie naprawdę, nie wiem, że rozwalicie samochód, tfu, tfu, tfu. Ale jeżeli zrobicie jakieś tam błędy po drodze, no to nie jest tak jak w Polsce, że on wam mówi, że błąd, do widzenia, tylko jeździcie te bite 45-50 minut i dopiero później egzaminator mówi wam, czy zdaliście, czy nie, co zrobiliście dobrze, co źle. No, tak mniej więcej to wygląda. Wsiedliśmy do samochodu i Ruszyliśmy. Generalnie egzamin miał wyglądać tak. Przedstawił mi to egzaminator, czyli że jedziemy, on mi mówi, czy mam jechać w prawo, czy w lewo, czy mam jechać na przykład kierunek Zurych, czy kierunek Lucern, czy coś tam, co tam się będzie pojawiać, mam patrzeć na znaki i po prostu słuchać jego zaleceń. No i ja sobie wcześniej znalazłam taką stronę w internecie, jak znajdę ją teraz, to podepnę Wam ją w opisie pod tym filmem, mam nadzieję, że ją gdzieś znajdę, na której ludzie pisali opinie o tym, jak zdawało im się egzamin na prawo jazdy, z jakim egzaminatorem. I tam można było wpisać, czy się zdało, czy nie, jakie się zrobiło błędy, wiecie, jak przebywała rozmowa, co ten egzaminator lubi, co nie, po prostu wszystko tam było opisane. Oczywiście ja nie znałam tego egzaminatora, więc nie wiedziałam, kto to jest w ogóle, ale poczytałam sobie tam i mniej więcej z tych opinii wynikało, że ci egzaminatorzy lubią, jak czasami się z nimi rozmawia, żeby pokazać im, że czujemy się swobodnie za kierownicą, no i nie boimy się, wiecie, rozmawiać w tym czasie, kiedy jedziemy. No więc doszłam do wniosku, że okej, zróbmy tak, że tam zagadam trochę tego egzaminatora, jakoś tam będzie. No i jedziemy sobie, jedziemy, tu tam w prawo, tu w lewo, tu pani Agnieszko coś tam, jest okej. No i w pewnym momencie pomyślałam sobie, dobra, trzeba go jakoś tam zagadać, zagadnąć. No i mówię do niego, że o, długo już pan pracuje jako egzaminator, długo już pan tutaj egzaminuje ludzi. No on spojrzał, no 15 lat. Pomyślałam sobie, okej. I mówię do niego, no to pewnie takie pytanie ma pan z 50 razy dziennie, prawda? <laughs> On zaczął się śmiać i mówi, no tak, dość często się zdarza. No i jakoś tam ta rozmowa się potoczyła, trochę pożartowaliśmy. Nie wiem, czy to jest istotne, ale ja zdawałam egzamin w języku niemieckim. No i nadszedł moment pierwszego błędu. Pierwszego błędu, przy którym byłam przekonana, że on mnie po prostu obleje. Bo musicie wiedzieć, że w Szwajcarii jest tak, że generalnie to jakby egzaminator ocenia, czy te błędy, które zrobiliście, to były jakieś bardzo duże błędy, czy ogólnie jeździcie dobrze, czy nie, a to było po prostu spowodowane stresem, no bo różne sytuacje się dzieją. Także podoba mi się to, że oni podchodzą jednak tak bardzo zdroworozsądkowo, a nie, że wiecie, A, B i to w sumie nietypowe jak na Szwajcarię, no ale tak mniej więcej to wygląda. Zrobiło się trochę tłoczno na ulicach, bo to już akurat jak wjechaliśmy do Zurychu. Oczywiście tą trasą, której ja kompletnie nie znałam, więc jakby <laughs> faktycznie było tak, że on trochę jedzie inaczej niż myślałam, że będzie jechać. W każdym razie dojechaliśmy do ronda. No i ja nie mam żadnego problemu z jeżdżeniem po rondzie, ale było naprawdę bardzo, bardzo tłoczno i trochę ciężko było się na to rondo wbić. No i ja jak taki cielak stanęłam przed tym rondem i nie umiałam się za bardzo wbić, bo się trochę stresowałam, nie chciałam, wiecie, wymusić ani nic. No i w końcu on się odwrócił do mnie i powiedział, teraz, no teraz jedź. I ja sobie myślałam, Boże, oblałam na bank. Po prostu oblałam na bank. Skręciliśmy za tym rondem kawałek, no i kazał mi tam jeszcze zaparkować, potem zawrócić coś, no to bez żadnego problemu. I później jechaliśmy już, wracaliśmy do Regensdorfa, ale wracaliśmy jakoś tak okrężną drogą i tam był taki fragment, gdzie było 50, potem, ja wiem, może ze 200 metrów było 80 dozwolone, następnie już znowu to 50. No i nie wiem, z jakiegoś powodu uznałam, że nie ma sensu się rozpędzać na te 80, no i sobie jechałam tą 50 te 200 metrów. Ten egzaminator tak spojrzał na mnie i mówi, a ile tutaj można jechać?
Ja jadę 80. To dlaczego pani jedzie 50? Bo mogę. <laughs> On tak popatrzył, no w sumie tak, okej, dobra, jedziemy, nie? <laughs> Dojechaliśmy w końcu do tego Regensdorfu, egzamin się skończył, zaparkowałam i pomyślałam sobie, nie zdałam na bank za tą akcję na rondzie, no bo no naprawdę, jak cielak po prostu stanęłam. Może, o, jak taka sarna, która stoi na środku drogi, widzi światełko i nie potrafi się ruszyć. No to ja trochę tak na tym rondzie stałam niestety. No i już byłam taka pogodzona z tym, że nie zdam i tak, wiecie, zaparkowałam, zgasiłam silnik, spojrzałam na niego, on się tak patrzy, gratuluję, zdała pani, coś tam, coś tam, tak się patrzę na niego, mówię poważnie, <laughs> bo wiecie, ja naprawdę nie wierzyłam. On się tak patrzy, no tak, tak, ja mówię, no ale zrobiłam błędy. W ogóle też głupia, że się wykłócam, co nie? Ale nadal już taka jestem. Znaczy nie, że głupia, tylko że zawsze, wiecie, zwracam uwagę, jak coś zrobiłam źle, no to tym mówię. No i mówię do niego, że ale tutaj zrobiłam taki błąd na tym rondzie i w ogóle, a on tak popatrzył, no to jest fakt, że jakby ktoś się przyczepił, to byś oblała za to rondo. Ale resztę jeździłaś bardzo dobrze i uważam, że naprawdę nie ma tutaj żadnego problemu. Tylko staraj się trochę więcej teraz jeździć, żeby nabrać pewności, żebyś na kursie za tam 2 lata czuła się pewnie. No bo ja jeszcze muszę zrobić jeden kurs, ale o tym za chwilę. I powiem Wam szczerze, że do dzisiaj jestem w szoku, że ja ten egzamin zdałam, bo ja naprawdę byłam <laughs> zestresowana na maksa. No i jasne, ja sobie teraz tak, wiecie, żartuję często, że ja nie wiem, do czego ktokolwiek mi dał prawo jazdy, bo ja nie umiem jeździć i tak dalej. No ale faktem jest, że gdybym nie umiała jeździć, no to nikt by mi go raczej nie dał. Prawo jazdy zdane. Teraz został mi tak naprawdę jeszcze kurs, który muszę zrobić. To jest kurs, wiecie, no takiego jeżdżenia w trudnych warunkach, tam na śliskiej nawierzchni, na lodzie i tak dalej. No ale jeszcze trochę mam stracha, <laughs> bo tam właśnie będzie trzeba jechać szybko. Będzie trzeba jechać szybko i będzie ślisko, więc na razie, no, chociaż mogłabym dzisiaj poćwiczyć po tym, co się dzieje na ulicach. Mówię Wam, tak strasznie zasypało Zurych, że po prostu samochody piruety robią i poczta nie dojeżdża i wszystko. No, także taka pogoda teraz tutaj. Mam nadzieję, że taki film był dla Was ciekawy. Opowiedziałam Wam o tym, jak wyglądał mój egzamin na prawo jazdy w Szwajcarii. Nie wiem, czy Wasze będą wyglądać podobnie, zależy też pewnie na kogo traficie. Ja tak jak mówię, wydaje mi się, że trafiłam na fajnego egzaminatora, ale oczywiście, no, nie chciałabym też umniejszać moich umiejętności, no bo ja wiem, że jestem dobrym kierowcą, tylko po prostu trochę tchórzliwym, <laughs> ale jeszcze dobrze. Dajcie mi znać, jak wyglądał Wasz egzamin na prawo jazdy, jak Wy się czuliście, za którym razem zdaliście. Ja powiem szczerze, że jestem bardzo szczęśliwa, że udało mi się zdać za pierwszym razem, ale oczywiście jeżeli by mi się nie udało, no to spokojnie bym podeszła drugi raz. Myślę, że nawet z mniejszym stresem, bo bym wiedziała, czego się spodziewać, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale cieszę się, że mam to za sobą, mam to z głowy. Prawo jazdy mam teraz to tymczasowe na 3 lata, bo w Szwajcarii tak to jest wydawane i jak ten kurs, o którym przed chwilą wspomniałam, zrobię, to dostanę już normalne Prawo jazdy na stałe, także tutaj akurat jest luzik. W ogóle dużo osób mi mówiło, że ten kurs to jest w ogóle super zabawa, bo tam naprawdę można sobie pocisnąć po gazie i potem, wiecie, parę piruetów zrobić <laughs> na tej śliskiej nawierzchni, no ale ja się boję. I teraz jak tak patrzę na to z perspektywy czasu, uważam, że podjęłam naprawdę świetną decyzję, zdając na automacie, z tego względu, że tak jak mówię, ja mam prawo jazdy i na automat, i na manual, mogę jeździć na manualu bez problemu. Oczywiście my mamy samochód z automatyczną skrzynią biegów i no wolę taką zdecydowanie. No ale cieszę się, że miałam możliwość zdawania na automacie, bo po prostu, no możecie powiedzieć, że poszłam na łatwiznę, ale jeżeli miałam taką możliwość, no to dlaczego by z tego nie skorzystać, prawda? Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze wiadomości. Jeżeli film się Wam podobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę. Na więcej ciekawostek ze Szwajcarii, o Szwajcarii, o życiu tutaj, o turystycznej stronie Szwajcarii zapraszam Was do innych filmów na moim kanale. I co? I widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!